Dzień dobry. Dzisiaj pierwszy piątek miesiąca to taki czas, kiedy upamiętniamy mękę Jezusa Chrystusa, ten moment, kiedy On nas odkupił. Niesamowita historia. Jest takie pytanie, czy Pan Jezus musiał tak cierpieć na krzyżu? Odpowiedź jest, nie musiał. Pan Jezus mógł odkupić nas wszystkich poprzez na przykład zjedzenie gruszki. Tak jak Adam i Ewa narozrabiali i załóżmy, że zjedli jabłko z nie tego drzewa, owoc zakazany, to Pan Jezus mógł nas wszystkich odkupić poprzez zjedzenie gruszki z jakiegoś szczególnego drzewa, innego rajskiego drzewa. Mógł, mógł. I nie musiał cierpieć. Ale Bóg Ojciec zdecydował inaczej. Oczywiście decyzje Boga są genialne. Bóg się nigdy nie myli. Doskonale wiedział, co zrobił. Bez wątpienia dla Boga to nie była łatwa decyzja posłać Syna na taką straszną mękę. Przepraszam, ale jest zawsze zimno w Polsce. 40 lat spędziłem w tropikach i dla mnie jak tu jest 20 stopni, dalej jest chłodno. Historia jest następująca. Gdyby Jezus Chrystus odkupił nas poprzez jedzenie innego owocu z innego rajskiego drzewa, dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, jako symbol odkupienia, to wielu ludzi powiedziałoby sobie tak: no skoro Bóg nas odkupił, to dobrze, ale Bóg nie wie, z czym my się zmagamy tu w tym życiu, ponieważ my podlegamy cierpieniu, my podlegamy przeróżnym historiom ludzkim, słabościom, problemom, no ale głównie z cierpieniem. Każdy człowiek w którymś momencie życia się z tym spotyka. A Ty, Panie Boże, nie wiesz o tym nic. No to w obecnej sytuacji, kiedy Jezus Chrystus odkupił nas przez taką straszną mękę, to nikt tak powiedzieć Panu Bogu nie może. Bóg zna wszystkie nasze problemy życia z własnego doświadczenia. Bóg to wszystko zna. I męka Jezusa Chrystusa była największą, jaka się kiedykolwiek wydarzyła. Mimo że wydaje się, że to nieprawda, bo przecież ludzie w Oświęcimiu męczyli się wiele lat i w innych strasznych więzieniach ludzie strasznie męczyli się przez wiele lat, a męka Pana Jezusa trwała. Zaczęła się od Wielkiego Czwartku.
I w piątek się zakończyła. Niecała doba, a jednak największa. Ponieważ Jezus Chrystus, ta męka fizyczna, którą przechodził ukrzyżowanie, oczywiście straszna, ale wielu ludzi zostało ukrzyżowanych, tysiące. Ale Pan Jezus widział draństwo całego naszego świata. Wszystko, co się zdarzyło, a wiemy, ile strasznych rzeczy się zdarzyło, ile się zdarzy. Czyli z jednej strony ta męka fizyczna, a męki psychicznej nikt taki nie przechodził. Myśmy znamy doskonale, że jeśli w naszej rodzinie dziecko, czy żona, czy ktokolwiek robi nam jakieś problemy, to nas strasznie boli, bo my ich kochamy. Natomiast proszę sobie wyobrazić, Jezus Chrystus widział, że połowa, no ja nie wiem, ale ogromna część naszego społeczeństwa pójdzie na potępienie wieczne i nie będzie chciało się zbawić. Mimo że wszyscy zostali odkupieni. Część z ludzi jest tak zaślepiona sprawami doczesnymi i szatanem, że zdecyduje się na potępienie wieczne. I to była męka absolutnie największa. Ta męka psychiczna, bo mękę fizyczną to można powiedzieć, że wielu ludzi tak przeżywało i przeżywa do dzisiaj. Dobry Boże, dopomóż nam wszystkim, abyśmy Ciebie, Panie Boże, nigdy niczym nie obrażali, ani nikogo. Abyśmy nauczyli kochać Ciebie ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. Duchu Święty Boże, zstąp nas wszystkich. Boże, dziękuję, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych błogosław Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.